To je, to je, Weronka, Mumleno nopianc lat, zjada so na sunkach, a to Tumk, mój brat. To je, Mateusz, lubią w balą grac, mumle cztery latka, Jeś obką chce. To je, błegłyśia. Mieszku bez płot i do Mateusia chłedza baroryt. To je Mikuełuj, jemny starsi z nich. Chłedzą do zerówci i są ucią miks. To je Marysia. Lubią długie spac. Chłedzle tak jak dzisy nie chcą sam wstać. To je Weronka ta co my pięć lat imum tatka Rumka a memka Zośka